Profesor Wysocki, wciąż niewiele wiemy o przebiegu COVID dziewiętnaście u dzieci. Wciąż niewiele wiemy o przebiegu COVID dziewiętnaście u dzieci. Nadal też nie wiadomo, czy zmiany w płucach wywołane tą chorobą u dzieci będą miały charakter długotrwały, powiedział profesor doktor habilitowany N. Medycyna Jacek Wysocki z Uniwersytetu Medycznego imienia Karola Marcinkowskiego w Poznaniu. Zakażenia u dzieci potwierdza się rzadziej, rzadziej też przechodzą one COVID dziewiętnaście ciężko. Natomiast dzieci także chorują, a te, które trafiają do nas do szpitala, mają objawy zapalenia płuc, mają duszności, wymagają tlenu, to widzimy. Ewidentnie też zauważamy u nich zmiany w płucach spowodowane chorobą. Tego, czego jednak nadal nie wiadomo, bo takie badania prowadzone są także nadal wśród dorosłych pacjentów, czy te zmiany w płucach dzieci będą miały jakiś charakter długotrwały, podkreślił profesor doktor habilitowany N. Medycyna Jacek Wysocki z Uniwersytetu Medycznego imienia Karola Marcinkowskiego w Poznaniu. Uszkodzenia zostają na dłużej. Profesor wskazał, że pierwsze wyniki badań wśród dorosłych pacjentów pokazują, że można COVID dziewiętnaście przechorować, można z tego wyjść, ale uszkodzenia zostają na dłużej. Ludzie czują to też w normalnym życiu, że po chorobie już się im nie oddycha tak, jak kiedyś, dodał. COVID dziewiętnaście a choroba Kawasakiego. Ekspert zaznaczył, że wciąż niewiele wiadomo także o kwestiach związanych z zakażeniem koronawirusem i przebiegiem COVID dziewiętnaście u najmłodszych pacjentów. Są prowadzone różne badania, ale wciąż mało jest na ten temat danych. Jeszcze wiosną na przykład świat alarmował, łącząc to z koronawirusem, że u dzieci pojawia się taka uogólniona reakcja zapalna, coś na kształt choroby Kawasakiego, którą znaliśmy sprzed COVID dziewiętnaście. W ciężkiej postaci tej choroby dochodzi do uszkodzenia płuc, nerek, wątroby i tak dalej. Szkopuł w tym, że okazuje się, że połowa z tych dzieci jest COVID dodatnia, a połowa COVID ujemna. Nie wiemy, co to znaczy, czy te dzieci zakażały się koronawirusem przypadkowo, czy to ma jakikolwiek związek, powiedział. Co z witaminą D? Profesor Wysocki dodał, że prowadzone w różnych instytutach badania nie wykazały także, by były na przykład jakieś składniki diety, które mogłyby wpływać na odporność przed koronawirusem u dzieci, czy też łagodzić u nich przebieg choroby. Pojawiły się jedynie podejrzenia dotyczące witaminy D, ale przy witaminie D wiemy o tym, że ta suplementacja miałaby sens może, gdyby wykazać u danego człowieka, czyli zrobić mu badania, że tej witaminy mu brakuje. Natomiast podawanie komuś witaminy D, jeżeli ma jej w organizmie odpowiednią ilość, może u niego sprowokować kamicę nerkową, mówił.
Szkoła może być niebezpieczna z dwóch powodów. Profesor zaznaczył jednak, że to, co wiadomo w odniesieniu do dzieci, to, że rodzice i opiekunowie powinni być wyczuleni i zwracać uwagę przede wszystkim na wszelkie objawy infekcji dróg oddechowych. Podkreślił również, że w przypadku dzieci uczęszczających do szkół należy starać się jak najbardziej minimalizować ryzyko zakażenia SARS-C o V dwa. Szkoła może być dla dzieci niebezpieczna z dwóch powodów. Po pierwsze, w szkołach dzieci gromadzą się niekiedy w naprawdę dużych grupach. W czasie lekcji dzieci nie noszą maseczek, więc powinny być rozsadzone, nie powinny się tłoczyć, siedzieć blisko siebie w ławkach, jak wcześniej. Nauczyciel prowadzący zajęcia powinien zwracać uwagę na odkażanie rąk, powinny być dezynfekowane ławki, wietrzone pomieszczenia. Trzeba pamiętać, że dzieci mogą mieć skąpe objawy, może nie być po nich specjalnie widać, że są zakażone albo mają te objawy bardzo łagodne. Dziecko może mieć po prostu katar, albo na przykład przekrwione spojówki, wskazał. My też jako pediatrzy zdajemy sobie sprawę, że zamykanie dziecka w domu na dłużej to nie jest dobra metoda, ale dzieci powinny się spotykać bezpiecznie, a im większe środowisko, tym bardziej jest niebezpiecznie. Mała szkoła w jakiejś mniejszej miejscowości, gdzie w klasie jest kilkanaścioro dzieci, jest na pewno bezpieczniejsza niż jakiś wielkomiejski moloch, gdzie codziennie przebywa nawet tysiąc uczniów, dodał. Profesor zaznaczył, że ze względu na tak duże ryzyko zakażenia w szkołach, należałoby rozważyć wprowadzenie dodatkowych zasad, które to ryzyko by minimalizowały w jak największym stopniu.